Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Tak teraz właśnie patrzę, że <laughs> bardzo mocno się w lustrze odbijam, także pozdrawiam. Dzień dobry, witam Was serdecznie w ulubieńcach miesiąca lipca. Ja właśnie zakończyłam pracę, miałam swoją ostatnią klientkę, tak naprawdę klientów, bo robiłam analizę dla Ilony i dla Sebastiana, także jeśli kochani oglądacie, to Was serdecznie pozdrawiam, bo mi bardzo miło być jednym z Waszych przystanków podczas Waszej podróży między państwami. To było niesamowite, Ilona dostała na trzydziestą urodziny właśnie analizę kolorystyczną, no i miała być online, ale odbyła się na miejscu na żywo, także było super, więc e, dzisiaj jeszcze, może nie dzisiaj, ale jutro wrócę, to jutro wrócę. Ania mów wolniej. Jestem, jestem na takim tempie e, takiego ty, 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 bo musiałam bardzo dużo rzeczy powiedzieć do dwóch osób jednocześnie, ale jutro właśnie będę wysyłała jeszcze całe materiały, całe podsumowanie dla nich, także e, jak przychodzicie do studia, to nie musicie nic brać, nic nie zapisujecie, bo całe podsumowanie materiału, wszystko wysyłam na, na maila, także jutro będę miała trochę pracy, ale nie narzekam, bo e, zaczynamy wakacje, mamy rodzinny wyjazd, jak to oglądacie, to już pewnie jesteśmy po albo w trakcie, nie wiem jeszcze kiedy wrzucę ten filmik. E, w każdym bądź razie już się nie mogę doczekać, już odliczam oczywiście Kornwalię, no bo gdzie my możemy jechać, e, uwielbiam, po prostu to jest nasz taki stały punkt i ogólnie myślę o tym, żeby zrobić taki filmik, e, jak wrócimy właśnie z wakacji, e, albo takiego TikToka, chociaż chyba myślę, że bardziej filmik, taką pogadankę właśnie, gdzie, jakie miejsca warto zobaczyć. My już do Anglii, do Anglii. My już do Kornwalii jeździmy od ośmiu lat. Były też takie, takie lata, że jeździliśmy dwa razy i naprawdę mam takie sprawdzone swoje miejsca i czasem jak właśnie z, z którąś z Was piszę gdzieś na Instagramie, na przykład, że jesteście teraz, nie wiem, tam w Kornwalii, że jesteście w Penzance, czy jesteście tu, czy jesteście tam, na przykład z mojego polecenia, z mojej rekomendacji, to przy okazji też zawsze lubię coś dodatkowego podesłać, o, że może jak jesteście tu, to jeszcze warto tam, warto tam, czy z dziećmi, czy cokolwiek. Także myślę, że jako taka naprawdę e, miłośniczka Kornwalii e, będę miała dla Was fajne polecajki, zwłaszcza jeśli jesteście z dziećmi, czy właśnie albo z małymi dziećmi właśnie na, na wózkach. Także jak chodzi o takich mocnych ulubieńców tego miesiąca, to na pewno się cieszę, że miałyśmy okazję na Ani urodziny się spotkać właśnie w Melton razem z Anią i z Agą, że tak naprawdę kilka dni temu, jak Wy to oglądacie, to pewnie już po jakimś czasie to, ale że też poznałam Niesię naprawdę po tylu latach oglądania jej na YouTubie, takie spotkanie na żywo to było jak spotkanie po, nie wiem, półrocznej przerwie i to było To było mega fajne, także też sporo nowych osób gdzieś tutaj do mnie przyszło, także dzień dobry, witam Was serdecznie i przypominam, że jak oglądaliście u Agi rolkę, to wiecie, że do końca sierpnia jest zniżka na analizę, także tam u Agi są na Instagramie wszystkie szczegóły, podlinkuję Wam w opisie na dole. A dzisiaj przejdę już typowo do ulubieńców miesiąca lipca. Także lipcowy wyjazd przed nami, bardzo się cieszę, nie mogę się doczekać, jestem mega podekscytowana.
E, może niekoniecznie jutrzejszym pakowaniem, ale, ale wiem, że będzie super. Wiem, że będzie super, bo, bo po prostu kocham Kornwalię. Kocham Kornwalię. Gdybym mogła tak pstryknąć palcami, przenieść całe swoje życie tam, to zrobiłabym to bez mrugnięcia, bez zastanowienia się, bez chwili zawahania. Już zresztą od lat o tym rozmawiamy. Dobra, kochani moi drodzy, e, zacznę może od zapachu. Strasznie e, tak mi oczy po prostu, nie że mnie bolą, ale długo nie nagrywałam do, do ringa. Ale patrzę się, w, nie patrzę się w, w światło, tylko patrzę się na Was. Także zapach miesiąca. Zapach miesiąca to zapach, który kupiłam e, będąc z Ewą w Paryżu e, i szczególnie Wam go teraz pokazuję, ponieważ ta kolekcja jeszcze jest do kupienia, jeszcze jest dostępna i jest to zapach właśnie z edycji limitowanej z Jo Malone. Jest to zapach e, inspirowany e, szkocką łąką e, i po prostu e, uwielbiam, e, uwielbiam ten zapach i myślę, że kupię sobie przynajmniej jeszcze jedną buteleczkę, żeby mieć na zapas, no bo te limitki jak się skończą, to się skończą, a naprawdę jest w nim coś wyjątkowego. Jest na, dla mnie na takie właśnie letnie, e, ciepłe wieczory, też trochę taki jesienny dla mnie jest ten zapach, jest taki właśnie bardzo łodygowy. Nie wiem, czy tak się określa zapachy, ale dla mnie właśnie to jest jak taka łąka e, po takim mocnym deszczu, gdzie właśnie jest taki intensywny zapach, taki ogólnie łąki, nie jakiegoś konkretnego kwiatu, bo to są właśnie niby te żółte kwiaty, nie wiem dokładnie co to, co to jest, ale no zapach jest bardzo, bardzo ciekawy. Myślę, że też na mężczyznach by pięknie, pięknie wyglądał, no nie, pięknie się nosił. Także muszę Andrzeja też tym spsikać, bo myślę, że też na nim by mi się ten zapach spodobał. Także w Jo Malone też jest taka opcja, że nie wiem czy wszędzie, ale akurat jak byłam w Paryżu, to była możliwość personalizacji. Ja kocham rzeczy, które są personalizowane, więc jak mogę gdzieś wcisnąć A P, to zawsze to robię. Zapach taki może nietypowy, który chcę pokazać, to dezodorant, ktoś powie dezodorant jako ulubieniec, ale tak, znowu zahaczając o, o Paryż, jak byliśmy właśnie z Paryżu, byłyśmy z Ewą w Paryżu, to było niesamowicie gorąco i parę razy było tak, że miałam na przykład jakieś bluzki z wyciętym tutaj rękawkiem i byłam pewna, że jak posmaruję się dezodorantem, to że będę miała wszystko uświnione i mówię do Ewy, czy mogę użyć właśnie jej dezodorant i ona właśnie miała e, chyba ten, tak mi się wydaje, Siur. I powiem Wam, że on naprawdę fajnie się sprawdza. Ja od lat używam tak zwanego właśnie blokera Tytana i mam wrażenie, że to był jedyny dezodorant, który u mnie sprawiał, że się naprawdę nie pociłam i byłam pod tymi pachami sucha i było mi komfortowo i przyjemnie, ale ten dezodorant też naprawdę bardzo fajnie sprawdza, więc jeśli na przykład już za późno się zorientuję, że muszę się już przebierać, a nie chcę sobie uświnić ubrania, to ten dezodorant mi się naprawdę fajnie sprawdza. Tylko ja robię tak, że wychodzę na ogródek, się nim psikam, bo nie znoszę tego, tej chmury, która po dezodorancie zostaje w łazience, plus, że ten osad jakby z dezodorantu też przy okazji jest na wszystkim, a jak wycieram w łazience każdą buteleczkę zapachów, wszystko i tak dalej, to później mnie do szału doprowadza, jeśli po suchym szamponie, dezodorancie albo po tym takim lakierze w sprayu, tym glue, jest wszystko właśnie takie oblepione, także myślę, że niektórzy moi sąsiedzi mogą mieć niezłą bekę, jak mnie widzą e, właśnie na ogródku, jak się psikam. No ale pff, jest jak jest. Następnie, mówiąc o włosach, kolejny miesiąc z rzędu chciałabym Wam bardzo, chciałabym Wam polecić ten produkt z marki Got to Be i dzisiaj właśnie mam na nim też zrobione włosy. E, czyli po prostu włosy myłam wczoraj, e, ci już były takie po prostu po nocy, trochę rozczapiżone, więc mówię, dobra, robię sobie na środku przedziałek. Pokazywałam Wam w jakimś vlogu, że kupiłam sobie w Wilko taki grzebień właśnie, który idealnie separuje e, przedziałek i no, myślę, że jest, że w końcu mam prosty przedziałek, więc mam zrobiony przedziałek, yy, psikam sobie dosyć mocno właśnie tym, tym lakierem i robię tak, jakiś, to widziałam na jakimś pokazie mody, jakiś taki był, wiecie, taki, yy, taki filmik właśnie pokazywany, że tam jacyś tam makijażyści, fryzjerzy działają yy, na pokazie mody, to psik, psik, psik i właśnie tą tubą yy, włosy były przelizywane i tak sobie myślę, e, to jest dobry, dobry, to jest dobry lifehack i ja tak robię. Psik, psik, psik i od razu tubą sobie tak tutaj przylizuję, bo grzebieniem nieraz nie było tak równo jak po przylizaniu <laughs> tym opakowaniem. Efekt mi się trzyma naprawdę cały dzień, bardzo lubię, jak włosy wyglądają. Jeśli nieraz jest taki dzień, tak jak dzisiaj, że ni to ciepło, ni to dłuższe, nie wiadomo, czy to będzie padać i tak dalej. I wiem, że mi się zaraz mogą włosy po prostu sfilcować, skręcić i będę wyglądała, jak wiecie, jak taki mały szogun, to wolę taki przylis. Ja uważam, że taki przylis jest bardzo elegancki, mi się takie włosy mega podobają. Dzisiaj mam taką koszulę, sukienkę, która jest granatowa, nie wiem, jak ten kolor tu jest oddany, bo mówię, razi mnie, ślepnę. Ehm, taki właśnie granatowa koszula sukienka z Uniqlo e, i mam te kolczyki typu właśnie perełki, nie typu, tylko to są moje perły z Paryża, które kupiłam w jakimś randomowym sklepiku całkiem przez przypadek, ale e, uważam, że są przepiękne, bardzo mi się podobają i ogólnie srebro do e, zimnych typów kolorystycznych wygląda mega, przy okazji to bardzo ładnie odświeża spojrzenie, rozjaśnia białko, tęczówkę, także mega. E, więc e, bardzo, bardzo Wam polecam i e, też za niedługo myślę, że muszę sobie kupić takie małe opakowanie, takie wiecie, um, travel size, tam chyba, nie wiem, jest dwadzieścia czy pięćdziesiąt mililitrów, bo to jest trzydziestka. Też kupiłam raz taką wielką flachę, chyba tam było pół litra czy, czy zero przecinek sześć. Napiszę tylko teraz do Andrzeja, bo już myślę, że tu mi zbyt dużo nie zostało, a zanim oni się zbiorą, bo mnie przyjadą, to akurat skończę nagrywać. E, napiszę mu tylko: skończyłam. No, tam zanim się zbiorą, zanim wyjdą, to chwila minie, może internet sobie włącz, włączyłam. Dobra, to czy tak jednym okiem będę, będę lukać, będę, będę zerkać. I kolejna rzecz, jak chodzi o pielęgnację, co też Wam pokazywałam chyba miesiąc, miesiąc temu, to odżywka z Garniera. Zostało mi dosłownie tyle. To jest jedna z najlepszych odżywek, jakie kiedykolwiek używałam do włosów, a zapłaciłam za nią chyba jedenaście albo trzynaście złotych w netto. Może więcej, nie wiem, ale naprawdę cena była bardzo przyzwoita i to jest właśnie Garnier Fructis. Włosy bardzo suche, intensywnie odżywione i miękkie włosy bez obciążenia. Także to jest produkt, który naprawdę Wam bardzo, bardzo polecam. Nawet jeśli macie włosy cienkie, tak jak ja, to on się fajnie sprawdza, bo włosów nie obciąża, ładnie je Wygładza, nawilża, chociaż nieraz słyszałam, że nie można nawilżyć czegoś, co jest martwe. Po prostu ten włos jest ładnie wygładzony, jest śliski, e, przyjemnie się rozczesują te włosy. Ja trzymam dosłownie tą odżywkę e, z minutę lub dwie. Okej, zbieramy się, super. E, więc e, bardzo, bardzo Wam polecam. E, szkoda, że tutaj nie można jej kupić, chyba że ktoś z Was wie, czy ta odżywka właśnie, która jest w Polsce dostępna, też jest tutaj gdzieś w U K do kupienia, tylko nie wiem, w innym opakowaniu, bo czasem tak jest, że po prostu to jest inna szata graficzna. No i teraz makijaż. Także zapach, coś, coś do włosów, pielęgnacja, jak chodzi o moją pielęgnację twarzy, to ona jest taka sama. Ja nie testuję za bardzo nowych rzeczy. Jak coś już otwieram, to po to, żeby to zużyć, dlatego ta pielęgnacja twarzy nie jest w każdym, w każdym filmiku typu ulubieńcy. Ale mój ogromny ulubieniec, też produkt, który bardzo wysoko jest na liście makijażowej, jeśli chodzi o analizę kolorystyczną, chłodny bronzer, który jest bardzo ładny, jeśli chodzi o odcień, bo nie jest w ogóle jakiś taki, nie wiem, szarawy, brudnawy. Mam go też teraz na sobie, chociaż mówię, no to światło, to światło jest jakie jest, ale nie ma w tym bronzerze nic pomarańczowego. Mam też ten bronzer w załamaniu, trochę na dolnej powiece, jako takie modelowanie właśnie oka i też ostatnio zaczęłam sobie tutaj nos tak modelować trochę, powiedzmy. I to jest odcień z Narsa w odcieniu Vallarta. Ta kolekcja matowa. Nie! Tyle mi go zostało. Taka końcóweczka. Było go dosłownie tutaj tak na, na, na wykończeniu i mówię, a zacznę go używać, żeby go sobie zużyć, a już teraz jest, no, jest tak rozwalony, że, że masakra, że praktycznie tutaj... O nie, myślałam, że na wakacje go zabiorę, gdybym tam chciała się gdzieś tam trochę, wiecie, wypindrzyć, ale on już może nie przetrwać podróży. E, także no to jest, to jest ten minus, że jeśli już coś już się kończy i zaczyna właśnie e, być taki, wiecie, ogryzek, to może, może być problem z aplikacją. E, ale jest to bronzer, który naprawdę mi się rewelacyjnie sprawdza. Ja jeszcze jakieś tam bronzery mam e, u siebie w, w tym, w szufladzie, w kosmetyczce, ale w to-, toaletce nawet bardziej, ale myślę, że do niego wrócę, że gdybym miała kupować teraz dla siebie jakiś nowy bronzer, to wzięłabym ten z Narsa Vallarta. On jest dosyć podobny, jeśli chodzi o formułę, nie jest aż tak bardzo, e, powiedzmy, taki suchawy jak z Fenty. E, ten jest delikatnie bardziej napigmentowany, bardzo przyjemnie się go aplikuje, nie robi plam i ja wolę bronzery, które są e, delikatnie w kierunku właśnie tak słabo napigmentowane, ponieważ wiem, że nie zrobię sobie nim plam. Także Nars Vallarta, em, drogie lata, drogie zimy, polecam Wam bardzo. E, I tutaj było osiem gram produktu. Szkoda tylko, że już taki właśnie, e, popęk-, popękany. No nie, no dobra, dobrze, że nie miałam nic białego na sobie.
Róż z Narsa, kolejna rzecz z Narsa, bo właśnie ja sobie robię tak, że regularnie podmieniam kosmetyki u siebie właśnie w tej kosmetyczce, z której wszystko sobie wyciągam, żeby mieć taką rotację. I wróciłam do e, Orgazmu z Narsa, gdzie też denko widać niezłe. To jest taki róż, który uważam, że jest bardzo twarzowy, bo on wygląda dobrze naprawdę na, nie wiem, siedem na dziesięć osób będzie w nim wyglądało naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Więc ym, jeśli macie ochotę na nowy róż, to może też warto wrócić do, do, do klasyka. On jest bardzo, znowu, on jest delikatnie napigmentowany, w zależności od tego, jakim pędzlem go aplikujecie na policzki, to będzie albo ten pigment wyraźniejszy, albo delikatniejszy. Ja najbardziej lubię go aplikować y, pędzelkiem od Maxi Airbrush'em zero cztery, bo to mi daje taką kontrolę nad, nad pigmentem, bo jeśli wezmę takie bardziej ubite pędzelki, jak na przykład mam ten z Hebe, ten F zero dziewięć, F zero siedem, no to on jest już bardziej ubity i tam można sobie zrobić plamy, więc czasem po prostu wystarczy zmienić pędzel, jeśli macie ochotę sprawdzić, jak produkt może na skórze wyglądać. Róż i bronzer i rozświetlacz to są produkty, które też bardzo lubię sobie aplikować na, na powieki. Dzisiaj mam tylko właśnie sam ten bronzer w załamaniu, ale gdybym miała ochotę na taką, nie wiem, odrobinę szaleństwa, to bym nawet sobie mogła wziąć troszkę tutaj różu na sam o, przód tutaj przy, przy oku i myślę, że to naprawdę będzie bardzo ładnie o, wyglądało. Przy okazji tęczówka mi się robi taka bardziej niebieska jeszcze. O, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Kiedyś sobie zrobiłam taki makijaż, że miałam tylko ten róż z Narsa na bazie Inglot Body Art, czyli na takiej bazie mocno lepiącej. Do tego aplikowałam cały czas ten róż takim pędzelkiem bardzo płaskim, bardzo takim języczkowym i tak napakowałam, że miałam tak mocno różowe powieki i powiem Wam, że wyglądało to rewelacyjnie, także tak nawet, że tutaj sobie troszkę koloru dorzucić, myślę, że, myślę, że to całkiem ładnie wygląda, nie wiem, dajcie znać, co myślicie, ale róż czy bronzer na całą powiekę, góra, dół, takie szybkie, szybkie smoki, bardzo mi się to podoba, także Was też zachęcam, żebyście sobie przetestowały ten, ten, ten efekt. No i rozświetlacz z Becky w odcieniu Moonstone. Tutaj już też jest taka, tutaj jest taki ogryzek, taka końcóweczka, bo właśnie stwierdziłam, że go teraz będę zużywać. Mam go też teraz na policzkach, malowałam się dzisiaj chyba około dziesiątej czy jedenastej, jest godzina dwudziesta pierwsza pięć i ten rozświetlacz cały czas jest na moich policzkach, więc Becca Moonstone, kiedy nie mam samoopalacza, wygląda na, na mnie fantastycznie. Pozostałe, mam też jakieś inne odcienie jeszcze tego rozświetlacza, ale już ich używam, kiedy mam na sobie samoopalacz. Także od jakichś siedmiu, sześciu lat po prostu niezmiennie mój ulubiony, ukochany. Przez chwilę był niby wycofany, ale już wrócił, także można go e, cały czas, cały czas kupić. Idealny rozświetlacz to jest taki, który jak sobie bierzecie, e, już mam teraz tutaj brudne palce, ale jak sobie właśnie weźmiecie odrobinę e, produktu na, na rękę, zrobicie, zrobicie sobie swatcha, to idealny rozświetlacz to jest taki, który po prostu pięknie łapie światło, ale, ale nie rozjaśnia ani nie przyciemnia waszej skóry.
E, jeśli przyciemnia Waszą skórę, to macie efekt ciemnego siniaka. Jeśli jest jaśniejszy od Waszej skóry, to jest taka właśnie blada, jasna plama na Waszej dłoni, no to tak samo będzie wyglądała okolica pod okiem, także raczej niezbyt, niezbyt świeżo. Także trzy produkty z serii Starzy Ulubieńcy, podmiana w, w kosmetyczce i też Was do tego zachęcam, żeby sobie właśnie tak podmieniać kosmetyki, bo e, często jest tak, że się do czegoś przypniemy, to używamy na okrągło, a inne rzeczy po prostu leżą i jest mi smutno, że są nieużywane. I jeszcze mam dwa produkty do pokazania. E, też żadne nowości, po prostu chcę Wam przypomnieć o tym pisaku z Glossier. Pisak z Glossier w odcieniu brown. Jest to pisak, który jest odpowiedzialny za to, że moje brwi wyglądają właśnie tak, a nie inaczej. E, jeśli oglądacie mnie w, nie wiem, w innych filmikach typu vlogi, czy po prostu filmiki, czy na Instagramie, jak Wam się pokazuje bez make-upu, to wiecie, że u mnie brew po prostu, można powiedzieć, nie występuje. Ja tutaj cały ten przód mam dorysowany. U mnie brwi wyglądają jak takie cienkie, przerzedzone, bidne, chude, anorektyczne plemniki i bez tego pisaka po prostu no, wyglądałabym dziwnie. Często mam tak, że przychodzą do mnie klientki, robię im na przykład tam brwi, bo mam takie właśnie, że swoje stałe klientki, które przyjmuję i zawsze: Ania, ty masz tak ładnie brwi zrobione po tej laminacji. Do niej, a przyjrzyj, przypatrz się z bliska, przecież ja tu w ogóle nie mam przodów, to jest wszystko pisak z Glossier. To też była chwila, zanim się nauczyłam go używać, bo myślę, że ktoś jest niedoświadczony, to sporo epitetów poleci w, w kierunku właśnie tego produktu, ale jak już właśnie wyczujecie, jak przykładać sobie właśnie ten pisak, jak te brwi podmalować, to naprawdę to jest produkt niezastąpiony i naprawdę może dać taki efekt no, pojedynczego włoska. Mi się moje brwi e, nigdy tak nie podobały, jak po, robi, jak po zrobieniu ich tym, tym pisakiem. No i ostatni produkt, który mam tutaj Wam do pokazania, jako mój taki znowu odgrzewany kotlet, to korektor z Bobbi Brown, w, dokładnie w odcieniu Extra Light Peach Biscuit. Ja miałam właśnie zapas, bo jeden skończyłam, następny otworzyłam. Drogi aparacie, nie możesz się przegrzać, bo ja tu już kończę i nie będę miała jak tego w domu, w domu dograć. Więc jeszcze raz, marka Bobbi Brown, korektor w odcieniu Extra Light Peach Biscuit. To jest moje kolejne opakowanie. Przy regularnym używaniu ten produkt wystarczy na dziewięć miesięcy, a jest go dosłownie jeden przecinek cztery grama. Jest bardzo tłusty, bardzo treściwy i jeśli mam takie dni, że nie chce mi się robić makijażu, ale potrzebuję dziś wyjść i tak dalej, chcę jakoś wyglądać w miarę świeżo, a spałam pięć godzin albo mniej, to po prostu robię sobie brwi, rzęsy sobie tuszuję, rozgrzewam sobie palucha, biorę trochę tego produktu i wciskam w sam ten wewnętrzny kącik, troszkę na zewnątrz i to po prostu kanceluje mi wszystko. To jest produkt, który się najlepiej nakłada rozgrzanym właśnie palcem, pędzlem czy gąbeczką, nie będzie tego samego efektu. On jest naprawdę taki średnio w kierunku mocno kryjącym. Nie obciąża mojej skóry pod oczami, cienka warstwa naprawdę sprawia, że wyglądam od razu, jakbym spała osiem dziewięć godzin i na dzień dobry wypiła, nie wiem, litr wody i nie wiem, elektrolity i sok z selera.
Także jeśli szukacie czegoś, co przykryje wasze e, zmęczenie, wasze niewyspanie, to może warto wrócić do tego kosmetyku. E, I mam na sobie jeszcze pomadkę, którą chciałam Wam pokazać, ale ona e, nie podoba mi się, jak wygląda tutaj w tym świetle, bo, e, bo na żywo ten kolor tak nie wygląda, więc ja Wam tylko powiem, że to jest odcień e, Hug Me z, e, z Maka i ona na żywo to jest coś takiego, to jest taki kolor jak trochę powiedzmy Pillow Talk, który jest trochę bardziej brązowy niż różowy, ale e, na pewno na żywo nie wygląda tak, jak wygląda tutaj w tym, w aparacie, bo mm, na żywo jest, może też zależy jak, jak siedzę i tak w sumie nagrywam cały filmik niekoniecznie z najlepszą pomadką, ale nie chciałam mieć ust bez niczego. Zobaczcie, ile ja już jej, jej zużyłam. To jest taka moja pomadka, którą bardzo lubię na tym takim etapie, kiedy schodzi mi samoopalacz, nie daję sobie nic um, jakiegoś bardzo szarego czy chłodnego na buzie. Mam po prostu bronzer na załamaniu i na powiece i mam ochotę też, ogólnie pomadki z Maka bardzo lubię. To jest ta seria Luster Glass, czyli te takie bardzo mocno nawilżające, błyszczące, ale też się całkiem fajnie trzymają, e, więc jakby uwierzcie mi, że na żywo ten kolor wygląda inaczej niż tutaj w aparacie. Można też nałożyć o wiele cieńszą warstwę, żeby taki efekt był półtransparentny, więc na żywo ona wygląda bardziej jak e, moje usta, ale lepsze, z trochę bardziej brązowo-neutralnym podtonem, więc to też byłaby pewnie kwestia, czekajcie, światła. O, patrz, jest. Nie, to ta, w takiej pomarańczy. No mówię, kwestia, kwestia światła, ale gdyby ktoś pytał, co mam na ustach dzisiaj, to akurat miałam tą pomadkę, miałam ją na poprawki i dobrze, że znalazłam tą śrubkę, która gdzieś mi tutaj wypadła wczoraj, jak kręciłam, jak kręciłam denko. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Ja już się zbieram. E, jutro przede mną jeszcze taki intensywny dzień e, przedwyjazdowy, ale już cały dom mam posprzątany, obiad mam zrobiony, no, bo miałam na dzisiaj i na jutro, także e, dużo rzeczy już mam zrobione i ogarnięte, no ale jeszcze takie zakupy na ostatnią chwilę, e, bo stwierdziłam, że przydałoby mi się getry i jakaś bluza na wyjazd, bo e, rodzinne wakacje to są inne wakacje niż wyjazd z koleżankami, gdzieś można wypindrzyć i ładnie wyglądać, no wiadomo, e, myślę, że wie, wiecie, wiecie jak jest. Także kochani, z mojej strony to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku, także buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.